Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, dziś jesteśmy wezwani do zjednoczenia się w czasie głębokiej modlitwy i refleksji, otulając nasze dusze duchem czci i wdzięczności. Zapraszam każdego z Was do szczególnej modlitwy do święta Józefa, wiernego opiekuna świętej rodziny i wzoru cnót chrześcijańskich. Jednocześnie zastanówmy się nad ogromnym znaczeniem śmierci naszego Pana Jezusa Chrystusa, aktu, który na zawsze przemienił historię ludzkości. Drodzy bracia i siostry, módlmy się o święty Józefie, któremu została powierzona opieka nad Synem Bożym i Jego Najświętszą Matką. Zwracamy się do Was z sercami pełnymi wiary i wdzięczności. Ty, który żyłeś z najgłębszą pobożnością i posłuszny planowi Bożemu, naucz nas naśladować Twoją wierność i odwagę. Kiedy na krzyżu Jezus ogłosił: wykonało się, nie tylko wypełniał misję, ale przypieczętował dzieło naszego odkupienia bezwarunkową, ofiarną miłością. Przez swoje cierpienie i śmierć zapłacił cenę za nasze grzechy i otworzył drzwi zbawienia dla całej ludzkości. Ta święta chwila jest kulminacją Bożego planu zbawienia, gdzie sprawiedliwość i miłosierdzie spotykają się w pełni Jego miłości. Święty Józefie, opiekunie rodzin i pracowników, prosimy Cię teraz o wstawiennictwo za nami. Prowadź nas w naszej modlitwie, pomagając nam zrozumieć głębię ofiary Jezusa i znaczenie Jego odkupieńczego dzieła. Niech Wasz przykład wiary i posłuszeństwa inspiruje nas do życia według przykazań Bożych i do stawiania czoła własnym próbom z ufnością i nadzieją. Rozważając śmierć Jezusa, przypominamy sobie wielkość Jego miłości do nas. Poprzez swoją ofiarę nie tylko wypełnił obietnice złożone przez pokolenia, ale także ustanowił nowe przymierze oparte na łasce i wierze. Swoją śmiercią dał nam drogę pojednania z Bogiem, szansę na nowe życie w pełni i wolności. W tej chwili modlitwy rozważajmy głęboki wpływ, jaki śmierć Jezusa ma na nasze życie. Uznajmy wagę ofiary Jezusa jako wypełnienia Bożego planu miłości i zbawienia oraz sposób, w jaki ta ofiara wzywa nas do życia z wdzięcznością i oddaniem. Święty Józefie, troszcząc się o Jezusa i Maryję, uczestniczyłeś w realizacji tego Bożego planu. Abyśmy, zastanawiając się nad znaczeniem śmierci Chrystusa i prosząc o Jego wstawiennictwo, mogli znaleźć siłę, pokój i odnowienie w naszej wierze. Niech Twoja opieka i przykład prowadzą nas na naszej duchowej drodze i pomagają nam żyć zgodnie z miłością, jaką okazał nam Chrystus. Abyśmy dzięki modlitwie i refleksji mogli jeszcze bardziej zbliżyć się do Boga. I niech ofiara Jezusa i przykład święta Józefa zainspirują nas do życia w miłości, służbie i wierze. Amen. Modlitwa do świętego Józefa.
O święty Józefie, któremu została powierzona opieka nad Synem Bożym i Jego Najświętszą Matką, powierzam się Twojej opiece i wstawiennictwu. Ty, który jesteś opiekunem rodzin i pracowników, chroń mnie i pomóż mi podążać drogą świętości. Prowadź mnie we wszystkich moich działaniach i decyzjach i wstawiaj się za mną u Boga, abym mógł żyć w pokoju i harmonii. Pomóż mi być przykładem wiary i cnót oraz z odwagą i pewnością stawiać czoła trudnościom życiowym. Niech Twój przykład wierności i miłości inspiruje nas wszystkich do życia według przykazań Bożych. Święty Józefie, patronie Kościoła i potrzebujących, proszę Cię o opiekę nade mną i moimi bliskimi oraz pomoc w odnalezieniu pokoju i pomyślności.
Amen. Psalm ninety-one.
Jeden, kto mieszka w tajemnicy Najwyższego, będzie odpoczywał w cieniu Wszechmogącego. Dwie o Panu powiem, On jest moim Bogiem, moją ucieczką i moją twierdzą, i Jemu zaufam. Trzech On bowiem wybawi was z sideł ptactwa i śmiertelnej zarazy. Cztery okryje cię swoimi piórami i pod jego skrzydłami będziesz ufał. Jego prawda będzie twoją tarczą i puklerzem. Pięć nie ulękniesz się strachu w nocy, ani strzały lecącej za dnia. Sześć ani przed zarazą, która w ciemności wkrada się, ani przed zagładą, która niszczy w południe. Siedem tysiąc padnie po boku twoim, a dziesięć tysięcy po prawej stronie, ale nie zostaniesz uderzony. Osiem tylko na własne oczy będziesz patrzeć i oglądać nagrodę bezbożnych. Dziewięć bo Ty, Panie, jesteś moją ucieczką. W Najwyższym zamieszkałeś. Dziesięć nie spotka cię żadna krzywda i żadna plaga nie spadnie na twój namiot. Jedenaście albowiem rozkażę o tobie swoim aniołom, aby cię strzegli na wszystkich twoich drogach. Dwanaście będą cię nosić na rękach, abyś nie uraził swojej nogi o kamień. Trzynaście podepcze lwa i węża, on zdepcze lwa i węża nogami. Czternaście ponieważ przylgnął do mnie w miłości, wybawię go, uratuję cię, bo znasz moje imię. Piętnaście będzie mnie wzywał, a ja mu odpowiem, będę z nim w niedoli, wybawię go i uwielbię go. Szesnaście nasycę go długowiecznością i ukażę mu moje zbawienie. Kiedy Jezus powiedział na krzyżu, wykonało się, co zapisano w Ewangelii Jana godzina dziewiętnasta trzydzieści, oznajmił, że jego misja na ziemi została zakończona. Ten moment ma kilka głębokich znaczeń w teologii chrześcijańskiej. Zakończenie planu zbawienia. Jezus zapewniał, że Boży plan odkupienia ludzkości, który obejmował jego śmierć i zmartwychwstanie, został ostatecznie zrealizowany. Jego odkupieńcza śmierć wypełniła proroctwa i przykazania Starego Testamentu dotyczące Mesjasza. Pełnia dzieła odkupienia. Wyrażenie wykonało się, po grecku tetelestai, oznacza, że ofiara Jezusa była doskonała i wystarczająca, aby zapłacić cenę za grzechy.
Dług grzechu został całkowicie spłacony przez ofiarę Jezusa. Wypełnienie Pism. Jezus wypełnił wszystko, co Pismo przepowiedziało na temat Mesjasza. Jego życie i śmierć były wypełnieniem Bożych obietnic złożonych przez proroków. Koniec systemu ofiarniczego. Starotestamentowy system ofiarny, będący sposobem szukania pojednania za grzechy, został zastąpiony ofiarą Jezusa. Wraz z Jego śmiercią zakończył się system ofiarny, który należało regularnie powtarzać, gdyż Jezus złożył ostateczną i wieczną ofiarę. Triumf nad grzechem i śmiercią. Ogłaszając, wykonało się, Jezus ogłaszał także zwycięstwo nad grzechem i śmiercią. Jego śmierć i zmartwychwstanie zapewniły ostateczne zwycięstwo nad siłami zła i obietnicę życia wiecznego dla tych, którzy w Niego wierzą. Te aspekty czynią oświadczenie Jezusa centralnym punktem wiary chrześcijańskiej, symbolizującym całkowite dopełnienie dzieła zbawienia i gwarancję nowego przymierza między Bogiem a ludzkością. Pełnia posłuszeństwa Bogu. Jezus był całkowicie posłuszny woli Ojca, nawet w obliczu cierpienia i śmierci. Jego stwierdzenie wykonało się odzwierciedla także dopełnienie doskonałego posłuszeństwa, jakie On okazywał przez całe swoje życie, spełniając wszystkie wymagania prawa i proroków. Zniesienie rozdziału między Bogiem a człowiekiem. Śmierć Jezusa na krzyżu rozerwała zasłonę świątynną, która oddzielała miejsce najświętsze od reszty świątyni, symbolizując nową i bezpośrednią dostępność, jaką mamy teraz do Boga. Bariera między Bogiem a ludzkością została usunięta, umożliwiając osobistą i bezpośrednią relację z Ojcem poprzez Jezusa. Nowy początek dla ludzkości. Wykonało się oznacza koniec pewnej ery i początek nowej. Zmartwychwstanie Jezusa oznacza nowy początek dla ludzkości, dając każdemu możliwość nowego życia w Chrystusie i pojednania z Bogiem. Potwierdzenie prawdziwej natury Jezusa. Wypełniając misję, którą przyszedł wypełnić, Jezus potwierdził swoją tożsamość jako Syna Bożego i obiecanego Zbawiciela. Jego dzieło odkupienia jest dowodem Jego boskości i wypełnienia obietnic złożonych przez Boga. Wezwanie do wiary i przemiany. Po zakończeniu dzieła odkupienia przesłanie Jezusa jest zaproszeniem do wiary i osobistej przemiany. Dla chrześcijan wykonało się jest wezwaniem do przyjęcia ofiary Chrystusa. Żyć zgodnie z Jego naukami i doświadczać przemiany, która wynika z życia w Chrystusie. Oświadczenie Jezusa stanowi zatem kulminację narracji chrześcijańskiej, oznaczającą całkowitą realizację wszystkich aspektów odkupienia i potwierdzenie nowej relacji między Bogiem a ludzkością. Wypełnienie Bożej sprawiedliwości. Deklaracja Jezusa oznacza także wypełnienie Bożej sprawiedliwości.
Przez swoją śmierć Jezus zadośćuczynił Bożej sprawiedliwości w stosunku do grzechu, ofiarowując niezbędne przebłaganie, aby w pełni objawiła się Boża sprawiedliwość i miłosierdzie. Ustanowienie nowego przymierza. Po ukończeniu dzieła odkupienia Jezus ustanawia nowe przymierze, nową formę relacji między Bogiem a ludzkością, opartą na łasce i wierze, a nie na uczynkach prawa. To nowe przymierze jest celebrowane poprzez Eucharystię i żył Kościołem. Znaczenie świętego Józefa. Święta Józef odgrywa kluczową rolę w życiu Jezusa i historii zbawienia, a jego rolę należy rozumieć w świetle dzieła Jezusa. Oto kilka punktów, które podkreślają znaczenie święta Józefa. Obrońca świętej rodziny. Święty Józef został wybrany przez Boga na przybranego ojca Jezusa i męża Maryi. Ich ochrona i opieka były niezbędne, aby zapewnić bezpieczeństwo Jezusowi i Maryi. Odegrał kluczową rolę w ochronie świętej rodziny przed niebezpieczeństwami, na przykład gdy uciekł do Egiptu, aby uniknąć groźby Heroda, M T dwa, trzynaście myślnik piętnaście. Wzór cnoty i posłuszeństwa. Józef jest przykładem wiary, posłuszeństwa i sprawiedliwości. Przyjął Boży plan na swoje życie pomimo trudności i niekonwencjonalnej sytuacji. Jego gotowość do podążania za wskazówkami Boga, nawet w obliczu wątpliwości i wyzwań, świadczy o głębokiej ufności w Bożą opatrzność. Wypełnianie się proroctw. Józef, pochodzący z rodu Dawida, pomógł wypełnić proroctwa Starego Testamentu, które przepowiadały, że Mesjasz będzie pochodził z rodu Dawida. Chociaż nie był to biologiczny ojciec Jezusa, jego rola jako przybranego ojca zapewniła uznanie Jezusa za prawowitego dziedzica królewskiego rodu. Opieka i formacja Jezusa. Jako ziemski ojciec Józef odegrał ważną rolę w formacji Jezusa. Chociaż Biblia nie podaje wielu szczegółów na temat dzieciństwa Jezusa, przyjmuje się, że Józef jako odpowiedzialny ojciec nauczał i wychowywał Jezusa, przygotowując go do przyszłej misji. Rysunek pracy i pokory. San Jose jest także wzorem dla wszystkich pracowników. Był cieślą, a jego życie pełne pracy i pokory jest inspiracją dla tych, którzy pragną żyć godnie i uczciwie, naśladując przykład Jezusa. Wstawiennik i patron. Święta Józef uważany jest za patrona Kościoła Powszechnego i pracowników. Do jego wstawiennictwa wzywa wielu chrześcijan, którzy szukają ochrony, przewodnictwa i pomocy w swoim życiu i powołaniu. Związek między deklaracją Jezusa a święta Józefem.
Stwierdzenie wykonało się podkreśla dokończenie planu zbawienia, który rozpoczął się wraz z wcieleniem Jezusa. Święty Józef, przyjmując swoją rolę przybranego ojca i opiekuna, był istotnym współpracownikiem w tym planie. Swoją wiarą i posłuszeństwem Józef przyczynił się do przygotowania etapu, na którym mogło dokonać się odkupieńcze dzieło Jezusa. Znaczenie święta Józefa można postrzegać jako odzwierciedlenie fundamentalnej roli, jaką odegrał w życiu Jezusa i całym planie zbawienia. Jego przykład wierności i oddania podkreśla znaczenie zaufania Bogu i współpracy z Jego planem, nawet jeśli droga wydaje się niepewna. Święty Józef jako wzór cnót chrześcijańskich. Święty Józef jest wzorem cnót chrześcijańskich, ucieleśniającym takie przymioty jak pokora, posłuszeństwo i wiara. Z odwagą i bez zastrzeżeń przyjął Boże powołanie, choć wiedział, że sytuacja jest nietypowa i może wiązać się z trudnościami. Jego gotowość do wypełnienia Bożego planu, pomimo wątpliwości i wyzwań, jest przykładem tego, jak chrześcijanie powinni odpowiedzieć w swoim życiu na Boże wezwanie. Rola świętego Józefa w opatrzności. Święty Józef jest często postrzegany jako narzędzie Bożej opatrzności. Jego natychmiastowa reakcja na polecenia anioła i działania mające na celu ochronę świętej rodziny są uważane za akty zaufania w opatrzność Bożą. Stworzył bezpieczne i stabilne środowisko dla Jezusa i Maryi, umożliwiając realizację misji Jezusa bez zewnętrznych przeszkód. Znaczenie świętego Józefa dla Kościoła. Święty Józef uważany jest za patrona Kościoła powszechnego. Do jego opieki i wstawiennictwa wzywa wielu chrześcijan, prosząc o pomoc w sprawach związanych z Kościołem, rodziną i pracą. Kościół czcił go jako szczególnego świętego, uznając jego fundamentalną rolę w planie zbawienia oraz wzorowe życie wiarą i pracą. Święty Józef i wartość życia rodzinnego. Święty Józef jest przykładem tego, jak żyć w rodzinie według zasad chrześcijańskich. Pokazał, że ojcostwo i małżeństwo to święte powołania, które wymagają poświęcenia, miłości i poświęcenia. Jego relacja z Maryją i troska o Jezusa są przykładem znaczenia życia rodzinnego w formacji duchowej i moralnej. Związek między święta Józefem a deklaracją Jezusa. Przygotowanie do misji odkupieńczej. Oświadczenie Jezusa wykonało się oznacza zakończenie jego odkupieńczej misji. Święty Józef, podejmując swoją misję przybranego ojca i opiekuna, przyczynił się do przygotowania i ochrony Jezusa w jego dzieciństwie. Bezpieczeństwo i miłość, jakie zapewnił Józef, były kluczowe dla wzrostu Jezusa i przygotowania się do jego misji. Rola święta Józefa w historii zbawienia. Święta Józef odegrał niezastąpioną rolę w realizacji planu zbawienia. Ich posłuszeństwo i wiara były częścią wielkiego Bożego planu odkupienia ludzkości.
Bez ich akceptacji i współpracy przygotowania na przyjście Mesjasza nie byłyby kompletne. Dziedzictwo święta Józefa w tradycji chrześcijańskiej. Życie święta Józefa i jego współpraca w planie zbawienia wywarły głęboki wpływ na tradycję chrześcijańską. Jest czczony jako wzór wiary i pobożności, a jego życie jest studiowane i naśladowane przez wielu chrześcijan, którzy starają się żyć zgodnie z zasadami, które reprezentował. Uwagi końcowe. Oświadczenie Jezusa na krzyżu wykonało się jest świadectwem pełni i doskonałości dzieła zbawienia. Święty Józef, jako przybrany ojciec Jezusa, odegrał zasadniczą rolę w tym procesie, współpracując z Bogiem w sposób cichy i oddany. Znaczenie święta Józefa wykracza poza jego rolę w życiu Jezusa. Reprezentuje cnotę, wiarę i posłuszeństwo, do których naśladowania powołani są wszyscy chrześcijanie. Święta Józef i wypowiedź Jezusa są ze sobą ściśle powiązane w kontekście planu zbawienia. Życie święta Józefa ukazuje wagę życia według planu Bożego i współpracy z Jego wolą, a wypowiedź Jezusa stanowi dopełnienie tego planu zbawienia. Drodzy bracia i siostry, naszą chwilę modlitwy i refleksji kończymy z sercami pełnymi wdzięczności i podziwu dla głębokiej ofiary naszego Pana Jezusa Chrystusa i wiernego poświęcenia Jego ziemskiego Ojca, święta Józefa. Wznosząc nasze modlitwy, rozpoznajemy wagę śmierci Chrystusa jako doskonałe wypełnienie planu zbawienia i czcimy wzorowe życie święta Józefa, który był kluczowym narzędziem w realizacji tego Bożego planu. Panie Jezu Chryste, Tobie poświęcamy nasze serca i życie, uznając Twoją ofiarę za najwyższy akt miłości i odkupienia. Dziękujemy Ci za dokończenie dzieła zbawienia i za oferowanie nam drogi pojednania i łaski. Święty Józef, poświęcamy Cię także w naszych sercach i życiu, uznając Twoją rolę opiekuna świętej rodziny i przykładu cnót chrześcijańskich. Niech Twoje wstawiennictwo nadal nas prowadzi, inspiruje na naszej drodze wiary. Serdecznie dziękujemy każdemu z Was za przyłączenie się do nas w tej szczególnej modlitwie. Wasza obecność i oddanie są źródłem siły i inspiracji dla wszystkich. Niech światło i pokój, które otrzymamy dzięki tej refleksji, towarzyszą nam w codziennym życiu, wzmacniając naszą wiarę i naszą duchową drogę. Jeśli poruszyła Cię ta modlitwa i chcesz nadal podążać za naszymi modlitwami i refleksjami, nie zapomnijcie polubić, zasubskrybować kanał i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnej z naszych modlitw i wiadomości. Wasz udział jest cenny i pomaga nam wzrastać w wierze. Niech błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i opieka świętego Józefa będą z każdym z Was.
Amen.